Nadeszła wiekopomna chwila. Ogrodnik sobie kupił pewne elektronarzędzie, o którym marzył od dłuższego czasu. Niestety Makita nie miała tego w ofercie dosyć długo. I co? Powiem wam, że już miałem z innej marki kupować. Tylko co, no te akumulatory mnie trzymają, nie? Z tej Makity, bo to jest w sumie najbardziej kosztowna sprawa. Jak już mamy akumulatory, no to te elektronarzędzia już są do przeżycia. Także w końcu Makita wypuściła to, o czym ogrodnik marzył. Zobaczcie. Tadam. Opalarka. Tutaj nam się te pourywały te bity. Znaczy bity, te końcówki. Opalareczka taka fajna, zgrabna. Zastanawiacie się, co w tym takiego ciekawego. No dla mnie akurat to jest bardzo przydatna rzecz, bo częściowo mam wszystkie takie... Jakżeż to się odbezpiecza? Aha, na dół. No, zobaczcie, jaki ten zabezpieczenie. Musimy dać na dół i dopiero nam się włącza. No takie trzeba się trochę przyzwyczaić do tego. Zastanowicie się, po co mi to potrzebne. Tak bardzo, przecież są elektryczne, no sieciowe. Ale co? Mam w tunelach dużo takich złączek właśnie wciskanych na... po prostu tylko na wcisk. I one do takiego prawidłowego, żeby to fajnie nam weszło, wszystko siadło tak jak ma być, no musi być jednak ten wąż czy tam rura ta plastikowa delikatnie podgrzana. No i zawsze wiecie, bieganie z tą opalarką, tudzież z wodą gorącą, to takie jest no niezbyt takie, no mamy powiedzmy tunel 60 metrów, no i musimy rozwijać całego węża 60 metrów do końca tunelu, żeby tam dojść, żeby tam jakąś rurę podgrzać, nie? Także to mi bardzo ułatwi sprawę. No i ogólnie do jakiegoś tam, do tych takich złączek elektrycznych, do lutowania w pojazdach czy coś. Teraz są te fajne z taką cyną, to podejrzewam, że to będzie super sprawa. Dobra, także co, tak sprzęt wygląda, to jest Makita DHG 180 na baterię 18 V, made in China. I co, no tutaj nie ma jakiejś tam, wiecie, no prosta sprawa. Mamy ten fajny spust. Możemy sobie też go zablokować. Tutaj mamy do Do blokowania, czyli możemy sobie, powiedzmy, używać tego jako farelki nawet. I co? Tutaj jeszcze coś jest takiego. O. Aha, to jest takie, żeby to przypiąć chyba do paska czy coś takiego pewnie. To po naciśnięciu się nam po prostu wyciąga. Taki sprzęt, dobra. Także tak to wygląda. W zestawie mamy 4 dysze, które sobie nakładamy po prostu tutaj. W zależności co chcemy robić, to sobie je tutaj dokładamy, nie? Czyli ta jest taka bardziej do rur. To jest taki strumień węższy. Tu jest też taka, żeby to nam w dół leciało, czy w górę, czy obojętnie gdzie, bardziej na płaską powierzchnię. No i tu jest taka do płaskich, nie? Dobra. Teraz co? Weźmiemy sobie jakiś akumulator. Może ten. Pierwszy z brzegu naładowany nawet. Zobaczymy, czy to działa. Dobra. Działa, nawet grzeje. Jakoś nie ma tutaj filozofii, jest po prostu jeden bieg. I grzeje, no widzicie. Spirala się rozgrzewa. Może nie jakoś mocno jak w takiej opalarce sieciowej, ale grzeje to, no. Ja czy odpali karton. Będzie challenge. No nie ma to jakiejś mocy, wiecie, spektakularnej, ale do podgrzania takich rur czy termokurczek to podejrzewam, że w zupełności nam to wystarczy, nie? Dobra. A propos termokurczek, zobaczymy sobie, czy nam da radę to, wiecie, przetopić tą termokurczkę z cyną. Tutaj mamy diodę taką, teraz widzę. Powiem wam, denerwujący jest to zabezpieczenie. Dobra, sprawdzimy sobie te termokurczki. Dobra, słuchajcie, mamy termokurczkę i kawałek kabla. Zobaczymy, czy to da radę nam stopić tą cynę tutaj, nie? Tylko moment, muszę sobie trafić najpierw.
Dobra, weszła nam. Tylko tak, tutaj będzie trochę... A, dobra, może na oponie to zrobimy. O. Okej. No i cyk, widzicie coś? Powinno być widać. No i super, przytopiło nam cynę. Także co, no nic więcej tam nie trzeba, nie? Spoko. Trochę to dłużej trwa niż normalną opalarką. Ale może to i lepiej tak będzie w świecie, bardziej kontrolowane warunki, nie? Także co, chyba tyle. Maszyna działa. Cóż wam tu będę więcej opowiadał. Zresztą nie ma tutaj za bardzo co opowiadać. Bardzo lekka. No tutaj myślę, że więcej ta bateria waży niż ta opalareczka, także jest to fajne, lekutkie. Spoko. Także co? Tyle na razie. Jak coś tam jeszcze mi się urodzi, to wam jeszcze dogram odnośnie tej maszynki. A na razie to wszystko, także do następnego, cześć. A jeszcze zobaczcie, co ogrodnik odkrył. Tak w sumie trochę przez przypadek. Muszę mieć dwie ręce. Zobaczcie, tutaj mamy taki fajny system do wysuwania tych złączek, nie? Czyli jak nasuwamy tulejkę, pracujemy czymś, nie? Rozgrzewamy ją. No i wiecie, żeby tego nie chwytać rękami czy czymś, to zobaczcie, to tylko przekręcamy i nam tulejka jak gdyby sama się wysuwa. Znaczy no, popychamy po prostu tym czymś końcówką, nie? Także spoko temat, no na pewno przynajmniej się nie poparzymy, nie? No. Także taka ciekawostka jeszcze na koniec. Dobra, tyle. Do zobaczenia, cześć.